Dzisiaj mamy szkołę pet shopów. Na tym kanale teraz będzie się pojawiać trochę filmów z pet shopami, ale oczywiście nie będą to tylko filmy dotyczące tych zabawek. Zapraszam do oglądania, już nie przedłużam, no więc zaczynamy. Jeszcze zostawcie łapeczkę w górę, no i subika, będzie mi bardzo miło. Piszcie jaki specjal w komentarzach. Zapraszam do oglądania. Dobrze, dzień dobry dzieci. Dzień dobry! Chciałabym wam powiedzieć, że dzisiaj dołączy do nas nowa koleżanka. O kurczę, zaraz się spóźnię. Muszę jechać szybko. To może zdążę. Widzę już moją szkołę, szybko! Dobra, biegnę. Jeszcze nie jestem spóźniona. O, już idzie. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę usiądź sobie tutaj w ławce. W tej oto ławce. Dobrze. Dobrze, dzieci, poczekajcie chwilę, przyniosę laptopa z waszymi ocenami testów. Dobrze. Dobrze, dzieci, więc mam już laptop i teraz zobaczymy wasze oceny. Dobrze, więc Stefan, dostajesz 5. Ale fajnie. Goldie 5 minus. Aha. Klaudia 6 minus. Jej, mam szóstkę. Pola 4 plus. Musisz poprawić. Dobrze, a kiedy są poprawki? Jutro jest piątek, więc będziesz mogła poprawić na ostatniej lekcji. Znaczy po ostatniej lekcji. Dobrze. Kate szóstka. Przynajmniej nie z minusem. Chociaż z plusem też by fajnie było. Mia, uwaga, dostałaś szóstkę z plusem. Czyli jednak uczenie się opłaciło. Uczyłam się strasznie długo. Lili piątka minus. Nie jest najgorzej. Ważne, że nie czwóra. Frania 6 plus. Tak, w końcu. Iga 5 plus. Spoko. Ola szóstka minus. To całkiem dobrze. Ej, czemu ona się nie cieszyła z szóstki? Przecież to najlepsza ocena. Wiesz, po prostu dostała szóstkę bez plusa. Tyle. Olek 4 plus. Musisz poprawić. Dobrze, przyjdę. Po ostatniej lekcji. Jutro. Pysia zrobiła też zadanie dodatkowe. A za zadanie dodatkowe jest dodatkowy punkt. Także brakuje ci jednego punktu do szóstki z plusem. Gratuluję, dostałeś szóstkę. Jest! Nie krzycz tak, bo mnie uszy bolą. W końcu masz duże uszy, co się dziwić. Sara piątka minus. Dobra. I tutaj mamy najgorszą ocenę z tej klasy. Leon, dostajesz jedynkę z plusem. Za co ten plus, ja nie wiem. Proszę nie rozmawiać na lekcji. Dobrze. Leon, jak się z tym czujesz? Normalnie. Po lekcjach zostajesz na zajęciach dodatkowych, poprawiasz ocenę i dzwonię do twoich rodziców. Masz z zachowania same jedynki.
Dobra, następny. A nie, w sumie to już wszyscy, bo Mai nie było wczoraj na lekcjach. Także zadam ci to do domu i będziesz odrobisz. Dobrze. A teraz nasze standardowe pytanie. A mianowicie, gdzie jest Zofia? Co? Nie przejmuj się, Maja. Ona się zawsze spóźnia. Do jakiej ja szkoły chodzę? Może jeszcze zdążę? Nie, już nie ma mowy, że zdążę, już ktoś przyjechał. Super, spóźniona piąty raz z rzędu. Nie no, wybitnie. Dzisiaj były wyniki testów, już przegapiłam. Trudno, pani na pewno powie. Przepraszam za spóźnienie. Zofia, to już piąty raz w tym tygodniu. Jeżeli to się nie poprawi, będę musiała ci wpisać uwagę i zadzwonić do twoich rodziców. Proszę panią, ale mogę się wytłumaczyć, bo to nie moja wina. Chodzi po prostu o to, że autobusy się strasznie spóźniają. Moi rodzice za każdym razem jadą do pracy, kiedy ja muszę iść do szkoły. I muszę jeździć autobusami. A mój autobus do szkoły strasznie się spóźnia. Nigdy nie dochodzi na czas. A to kierowca się zatrzymuje na jakimś przystanku. To jest normalne w autobusach. Albo czeka na coś nie wiadomo co, albo to opowiada, jaka pogoda. No i widzi pani, dlatego się zawsze spóźniam. Ach, nieważne, siadaj, powiem ci zaraz, jaki masz wynik z testu. Dobrze. Za co ja muszę siedzieć w ostatniej ławce? A więc Zofia, dostajesz szóstkę z plusem. Uff, już się bałam, że piątkę. Dzyń! Dobrze, dzieci, przerwa. Możecie wyjść z klasy. Zjeść śniadanie lub wyjść na salę. Możecie też również pobawić się na sali zabaw. Wybór należy do was. Hej, co masz dzisiaj na śniadanie? No, zaraz ci pokażę. Frytki. Ale bym sobie zjadła. Chcesz, to możesz sobie wziąć trochę. Nie, dzięki, mam swoją bagietkę. Poza tym ma być pizza na obiad. Dlatego uwielbiam ten dzień w miesiącu. 14. To najlepszy dzień w roku. Ale dobra bagietka. Dobra, to co robimy? Mam pomysł. To może chcesz się z nim z nami podzielić? No wow, jasne, że chcę. Zobaczymy, co robi pani Maria na komputerze. Ty, dobry plan. Aha, tylko skąd ją będziemy, no skąd będziemy patrzeć? No schowamy się za biurkiem. A jak nas przyłapie? Możemy sobie stanąć z tyłu. To już jest chyba lepszy pomysł. No to dobra, idziemy. Przesuń się, nic nie widzę. Dobra, tutaj siedzi pani Maria. Teraz patrzcie na komputer. Hop. Ty, co nie widzę? Nasza pani gra w Mario. Co? W Mario? Dobra, nieważne.
Cicho, bo nas jeszcze usłyszy. Ej, nie wydaje ci się, że ktoś jest za biurkiem pani Marii? Nie, to tylko tobie się tak wydaje. Też czasem tak mam. Uwaga! W szkole wykryto niebezpiecznego wirusa komputerowego. Proszę natychmiast wyłączyć wszystkie elektryczne urządzenia. Oprócz żarówek i lampek. Prosimy o wyłączenie telefonów, laptopów, tabletów, komputerów i prosimy o zużywanie jak najmniejszej ilości prądu. Dziękujemy. <gasps> Wirus! Muszę szybko zamknąć laptopa. Kiedy pani Maria odniosła laptop do dyrektora. Przepraszam, do schowka dyrektora. Uff. No i co? Ma być tak fajnie. Uwaga! Wykryto zagrożenie. Ciekawe, co znowu tym razem. Wykryto niebezpieczny grad na dachu szkoły. Prosimy o niewychodzenie z budynku, dopóki nie zostanie to dozwolone. Prosimy o zachowanie spokoju. Jak tu zachować spokój? Nie dość, że jakiś grat, to jeszcze wirus komputerowy. A co mnie to obchodzi? Miałem se grać w futbola. Nagłe opady mogą okazać się bardzo niebezpieczne. Prosimy o zachowanie spokoju i dziękujemy. Zyń. Aha. Chowaj szybko dzwonek. Dobrze. Dobrze, gdzie są dziewczynki? Już jestem, proszę panią. No dobrze, a gdzie jest reszta? Poszły do toalety, za chwilę przyjdą. Dobrze. Teraz musimy przejść jakoś od góry. Słyszycie jakieś dziwne odgłosy. To tylko w mojej głowie. Już jesteśmy, proszę panią. To dobrze. Proszę, powiedzcie mi, kto jest dzisiaj dyżurny. Mija i Olek. Dobrze, Olek. To w takim razie przeczytaj nam podręcznik strona 192.
Ale na tak daleko?
Jeszcze nie dotarliśmy do strony 50. Przykro mi, ale dzisiaj mamy taki temat. Proszę otworzyć podręcznik na tej stronie. I Olek czyta. Kiedy Olek przeczytał już wiersz. Koniec. No dobrze, i czego się z tego dowiedzieliście? Że rodzice zawsze psują zabawę. Żałuję, że siedzę z tobą w ławce. Leon, chcesz dostać uwagę? A może i pani mi dać 5? Nie wiem, jak z tobą wytrzymamy.
Ale jutro już wakacje, więc na szczęście.
Ja tam się cieszę. A ja nie. Dobrze, więc tak. Mija opowie nam, o czym był ten wiersz. A mogę w skrócie?
Dobrze.
Więc tak. Dziewczynka poszła na imprezę do swojej najlepszej przyjaciółki. I nagle jej mama przyszła i powiedziała, że muszą już iść, bo zaraz będzie burza. Dziewczynka była bardzo zła, ponieważ nie chciała jeszcze iść. Nagle zaczęło grzmić. Dziewczynka się jakoś za bardzo nie przejęła, ale jej mama tak. Więc powiedziała, skoro taka jesteś, to może sama zostań i przekonaj się. Dziewczynka się zgodziła.
Mama poszła się schować.
A dziewczynka na początku jakoś się nie bała. Ale gdy zaczęło grzmić, schowała się pod drzewo. Potem pomyślała sobie, że nie wolno się chować pod drzewem w czasie burzy. Więc wstała. Nagle zaczęło padać. Dziewczynka była przerażona, bo miała krótkie spodenki i krótki rękawek.
Nagle przyszła mama, wzięła dziewczynkę za rękę i poszła szybko do samochodu. A morał był z tego taki, że zawsze trzeba słuchać rodziców. Dostajesz plusa.
Jej.
Dlaczego ja nigdy jeszcze nie dostałam plusa? A zawsze pięknie czytałam. Dobrze, dzieci, więc dzień! Możecie iść na stołówkę. Dzisiaj na obiad mamy pizzę. Jej! Kiedy dzieci zjadły pizzę i poszli do klasy. Po ostatniej lekcji. Dobrze, dzieci, więc dzień! Dlaczego ten dzwonek zawsze mi przerywa? Dobrze, więc posłuchajcie mnie jeszcze na chwilę. Do domu zadaję wam
przeczytać stronę 92-93, napisać wypracowanie o wakacjach
i zrobić stronę 75 z ćwiczeniówki. Jutro mi to wszystko pokażecie i będziemy szli na zakończenie roku. Dlatego bądźcie jutro na 13. Mogę w końcu spać do 8. Możecie już iść. Dobrze, kochani, więc to już jest niestety koniec tego odcinka. Zapraszam Was na kolejną część, która pojawi się jeszcze nie wiem kiedy, ale za niedługo. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będą pod tym filmikiem 3 łapki w górę. A ja się już z Wami żegnam. Pa!
Jeszcze szybko Wam coś powiem. Będzie z tego playlista.
Także oglądajcie i subskrybujcie kanał. Pa!
A my na koniec odcinków będziemy zawsze Wam zadawać po jednym pytaniu. Odpowiedź musicie napisać w komentarzach.
Czy cieszycie się, że są już wakacje? Piszcie odpowiedzi.
Najlepszą odpowiedź przepniemy na samej górze.
Pa!